Witam, z tej strony Creeper zero siedem, a to jest trzeci odcinek z poradnika do gry I L dwa Sturmovik. No i dzisiaj sobie trochę postrzelamy na razie do nieruchomych celów. Weźmiemy sobie naszego Iła, mapę Krym, damy sobie parę chmurek. No i poziom trudności taki jak ostatnio. Aha, nie powiedziałem wam, że w edytorze szybkich misji jest coś takiego jak konfiguracja zaawansowana. To jak się kliknie, to się pojawia ten panel, co go pokazywałem. O, główny panel dotyczący samolotu. Są wszystkie typy samolotów, uzbrojenie dostępne dla danego samolotu, kraj, pułk, to w sumie nie ma żadnego znaczenia, malowanie, pilot. Oj, można włączyć albo wyłączyć sobie oznaczenia, a oprócz tego jeszcze można sobie zmienić wygląd pilota. No i lecimy. Ogólnie ważne jest to, że w tamtych samolotach z okresu drugiej wojny yy, piloci nie mieli tak naprawdę stuprocentowej pewności, gdzie dokładnie strzelają. W sensie niby w tych samolotach były celowniki, ale one były niedokładne. Z reguły były ustawione tak, jak samolot miał na ziemi mniej więcej w ten punkt strzelić. Poza tym, tak jak mówiłem, serie po pewnym czasie zwalniają, opadają. No i to wszystko trzeba wziąć pod uwagę, a dodatkowo jak samolot się trzęsie, to te pociski tak naprawdę w ogóle nie lecą tam, gdzie trzeba. Także no, tutaj trzeba bardzo na wyczucie i jak ktoś lata książkowo, czego ja osobiście nie polecam ani nie robię, no to dużo, że nie trafi z tej prostej przyczyny, że to po prostu ten środek celownika tak naprawdę niedużo znaczy. To jest orientacyjny punkt, a nie dokładne miejsce ustawienia karabinów. Do rozpoczęcia ataku klapy należy ustawić w pozycji bojowej. Dlaczego? No bo to zwiększa wysokość samolotu. W ogóle jest taki bardzo, bardzo ważny bilans, z którego sobie należy zdawać sprawę w samolotach pomiędzy wysokością a szybkością. To jest cały jakby bilans energii. Silnik nadaje szybkość, szybkość maleje w, w związku z siłami oporu powietrza. W, Do tego w ogóle jest silnik, żeby przezwyciężyć opory powietrza i nadać szybkość startową. Szybowce, które mają małą, no, stawiają mały opór, nie mają silnika w ogóle. Trzeba im tylko nadać szybkość startową, a później już tylko znajdują sobie parę kominów powietrznych, no i latają. W przypadku samolotów tak dobrze nie ma, niemniej jednak wynika to tylko z tego, że one stawiają duży opór. W momencie, kiedy mamy dużą wysokość i chcemy ją przekształcić w szybkość, należy opuścić dziób. W tym momencie, w tym momencie wysokość będzie spadać, no bo lecimy w dół, szybkość rosnąć, bo będziemy lecieć coraz szybciej w dół. No to jest chyba dosyć logiczne. No i jak podniesiemy dziób do góry, no to w tym momencie zyskujemy wysokość kosztem szybkości. No i to jest taki bilans, to można sobie przekształcać i dzięki temu, jak ktoś umie, wie po prostu o, o istnieniu czegoś takiego, to się może okazać, że nawet może silnik paść, a on jeszcze przez długi czas będzie w stanie lecieć, szukając dogodnego miejsca do wylądowania. A to tak, no, będąc w temacie klap w pozycji do ataku. Dzięki temu po prostu wasz samolot będzie samoistnie nabierał wysokości, będzie łatwiej się podnieść po ataku. No, po pikowaniu takim jak teraz. No i naszym celem będą te beczki. Ogólnie to w tym samolocie celownik jest o tyle lepszy, że, yy, że za tą tarczą jest taka jakby kulka na tyczce. W momencie, kiedy ta kulka na tyczce jest w środku celownika, to znaczy, że celownik jest wycentrowany i będzie strzelał mniej, że samolot będzie strzelał mniej więcej w ten punkt. Jeśli to nie jest na środku, to w ogóle nie ma co się nawet zabierać do strzału, bo to poleci w ogóle gdzie indziej. W większości samolotów niestety tego nie ma i trzeba po prostu to robić no, na wyczucie. Zresztą w, taki, w tych starych samolotach bardzo dużo rzeczy trzeba było robić na wyczucie, bo to wszystko było tak mało dokładne, że wystarczy wspomnieć, że w, jako y, urządzenie do... W niektórych samolotach to było jako celownik bombowy, w niektórych jako urządzenie do pomiaru wysokości nad terenem. Była, uwaga, dziura w dolnej części kabiny i to naprawdę było popularne. No, może się to teraz wydawać głupie, ale tak rzeczywiście było i piloci patrzyli pod nogi, no i widzieli mniej więcej, jak wysoko lecą. No.
W dzisiejszych czasach to po prostu pewnie sobie mało ludzie są w stanie wyobrazić latanie w ogóle w takich warunkach, jak dawniej było normalnie, chociażby z tego względu, że przez taką dziurę to przecież po prostu wiewało, tam zimno w tej kabinie na pewno było. W większości, w większej części kabiny, a szyby z kolei były tak gorące, że jak się ich dotknęło, to mogła się rękawiczka zapalić. Także też trzeba było, no, trzeba było właściwie uważać na wszystko, bo po prostu po prostu wszystko było nieprecyzyjne i trzeba było wszystko robić na wyczucie. Też ta tyczka tak naprawdę nie jest zbyt precyzyjnym urządzeniem pomiarowym, no chyba widać w ogóle, jak jest zamontowana. No. No teraz się przesiądziemy na myśliwiec i pokażę wam mniej więcej, na czym polegają y, korkociągi przeciążenia, bo w, przeciągnięcia, bo w tym ile tego mi się nie udało pokazać, to w pierwszym filmie próbowałem. Nie udało mi się pokazać dokładnie korkociągów, bo przeciągnięcie jako tako tak. A korkociągów mi się nie udało pokazać, więc wam pokażę teraz na myśliwcu. To lecimy. Tak, tak mniej więcej wygląda to na dużych wysokościach. No i zmniejszymy sobie szybkość i damy dziób do góry. A w tym momencie damy trochę w dół, żeby umożliwić w ogóle manewrowanie. Na tak dużych wysokościach to są z tym pewne problemy. No i teraz wykonamy taki bardzo ciasny zakręt w prawo. Na tyle, na ile będzie się dało. O. No teraz się tak lekko przeciągnął, że jeszcze się sam wyprowadził, dlatego że puściłem joystick. Jak samolot wam wchodzi w przeciągnięcie, to najlepsze, co możecie zrobić, to puścić ster. Po prostu. Ma się w tym momencie sam ustawić dziobem do dołu. Yy... W momencie, kiedy wpadacie w przeciągnięcie na małej wysokości, to jest po wszystkim. Po prostu się nie da wtedy wyprowadzić tego, bo, bo nie ma tej energii, która jest do tego potrzebna. To, o czym mówiłem chwilę temu na temat balansu szybkości z wysokością.
Teraz spróbuję zrobić taki ciasny zakręt, jak mówiłem. No tak mi to mało wychodzi. Spróbuję zejść na mniejszą wysokość. To powinno być lepiej. A i w przypadku tego samolotu też nieco bardziej widać efekt żyroskopowy. A ten się akurat w lewo obraca. Coś mi to... Aha, bo mam prędkość trzysta na godzinę. Dlatego mało wychodzi. Okej, już prędkość mi trochę maleje. O. Ogólnie jak samolot zaczyna wpadać w przeciągnięcie, to najlepiej jest dać wtedy usilnie dziób w dół. Po prostu. Wtedy nabierze szybkości i się problemy skończą. O, ja teraz spróbuję mu coś takiego zrobić. O. Właśnie. O. Tak, i teraz jest przeciągnięty. I jak się przez jakiś czas nic nie będzie ruszało, to on sam z tego przeciągnięcia wyjdzie. A jeśli nie wyszedłby od razu sam, to należy dać ster kierunków w przeciwnym kierunku niż on się będzie obracał. To powinno pomóc. Jak to nie pomoże, to znaczy, że samolot jest w tak zwanym korkociągu płaskim i z tego się nie da wyjść, trzeba po prostu wyskoczyć z samolotu. Widzicie ogólnie, jak z przelotu to wygląda z korkociągiem, że to jest częściowa utrata kontroli nad lotem w ogóle.
No. A teraz jeszcze omówię dosłownie wyskakiwanie z samolotu jako takie, jako taki dodatek. Yy, ogólnie w tamtych samolotach to myślę, że wiecie, że nie było żadnych katapult, była po prostu dźwignia do awaryjnego odrzucenia osłony, a pilot miał spadochron. No, teraz awansowaliśmy na spadochroniarza. Samolot awansował na złom. No, tak musiało się ściąć. Jeśli chcecie przełożyć kamerę na któryś z e, przyjaznych obiektów, to dajecie Shift F dwa, a jeśli na któryś z, no, z nieprzyjaznych, to Control F dwa. W ten sposób można na przykład, jak się wyskoczy z samolotu, to w tym momencie pilot jest uznawany jako osobny obiekt, samolot jako osobny obiekt. W związku z czym, no, w związku z czym w ten sposób można przełożyć kamerę na, z, na przykład na lecący już bez pilota samolot. No, to taki dodatek. No i to wszystko w tym odcinku. W następnym myślę, że już zaatakujemy kolumny transportowe za pomocą karabinów i bomb. No i to tyle w tym odcinku. No i do widzenia.